Cześć, jestem Lucky, a to jest kolejny breakdown. Tym razem Agents of SHIELD. Więc jak zawsze lecimy z top 5 najlepszych momentów, a po drodze będą jakieś komiksowe easter eggi. Numer 5. Poznajemy Inhumana, który ma możliwość pokazania przyszłości. Jego historię praktycznie poznajemy przez cały odcinek, ale ma on duży wpływ na wydarzenia, które kończą odcinek, jak i również na te, które będą w następnym. Ale o tym za chwilę. Numer 4. Wizja Daisy. I tutaj mamy klasyczny przykład złej interpretacji wizji, o czym dowiadujemy się w późniejszej części odcinka, gdzie Coulson miał zastrzelić Daisy, a okazało się, że strzelił w jej lustrzane odbicie. Numer 3. Malik i jego nowa zbroja. I tutaj wydaje mi się, że może być to taka telewizyjna wersja komiksowej zbroi zwanej Kraken Suit. Ta zbroja w komiksach była używana przez wiele osób, ale z takich bardziej ciekawych był na przykład Daniel Whitehall, którego mogliśmy już zobaczyć w poprzednim sezonie Agents of SHIELD. Natomiast drugą taką osobą był Jacob Fury, czyli brat Nicka Fury'ego. Został on wysłany na misję, w której miał zinfiltrować całą siedzibę Hydry, a gdy znalazł umierającego Whitehalla, zabrał jego strój i postanowił go używać. Numer 2. Malik i jego wizja. Podczas sceny walki na dachu Charles ratuje życie Daisy, dając Malikowi jakąś wizję. I co prawda nie widzimy, jaka to jest wizja i czego ona dotyczy, natomiast możemy przypuszczać, że nie spodobała ona się Malikowi, z tego względu, że pod koniec odcinka już nie za bardzo jest tak nastawiony na współpracę z Wardem. Aha, i wracając jeszcze do jego zbroi. Firma, która zrobiła tę zbroję, nazywa się Transia. Jest to dokładnie taka sama nazwa jak nazwa miasta, w którym urodził się Quicksilver i Scarlet Witch. Więc tutaj fajny komiksowy easter egg odnośnie nazewnictwa. I numer 1. Wizja Daisy. Po ponownym dotknięciu Charlesa Daisy otrzymuje kolejną wizję. Tym razem ukazuje ona śmierć jakiegoś agenta tarczy w Quinjecie w kosmosie. Jeżeli pamiętacie, w odcinku, w którym pojawiła się Jojo, czyli Slingshot, widzieliśmy dokładnie taką samą scenę, a widząc tutaj krzyż, który ona ma w tamtym odcinku, możemy przypuszczać, że to właśnie ona zginie. Natomiast wnioskując po zwiastunie następnego odcinka, można powiedzieć, że będzie ciekawie, z tego względu, że najprawdopodobniej zobaczymy prawdziwą formę postaci, jaką jest Hive. I to na tyle w tym odcinku. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, jeżeli tego jeszcze nie robicie, zobaczyć poprzednie materiały, jak i również odwiedzić fanpage na Facebooku.